My już jesteśmy na lotnisku, wracamy do domu. Mnie w ogóle lotnisko bardzo stresuje, w ogóle lot. Ja jak już mam gdzieś lecieć, mimo że latamy sporo, to ja się stresuję, ja gorzej śpię, w ogóle jakaś masakra, Oskar się zawsze ze mnie śmieje. Ale w ogóle jakie jest inne podejście u nas w Polsce na lotnisku, a tutaj na przykład w tą pierwszą stronę leciałam w takich, słuchajcie, adidasach, przed kostkę miałam tylko szerokie spodnie. No i baba do mnie na tej kontroli zaczęła się drzeć, że mam zdjąć buty. Mówię, no dobrze, no to ściągnę, nigdy nikt mi nie kazał adidasów przed kostkę ściągać. No ja mówię, okej. Zwłaszcza, że to jest takie śmieszne, jak idziesz jeszcze tym first trackiem, to jeszcze kurna, co byś nie miała, to ci nigdy nic nie każą ściągać. To jest po prostu niesamowite i w ogóle jakaś abstrakcja. Okej, tutaj znowu jesteśmy na lotnisku, już wracamy, ale wracam, słuchajcie, w moon butach wielkich, więc pytam panią już przy kontroli. Mówię, że gdzie są woreczki, no bo pewnie muszę zdjąć te wielkie buty. A ona mówi tak, no nie, po co? Jakby będzie coś nie tak, to po prostu pani do mnie wróci. I mówię, okej. I mówię, no dobra, przyszłam, nikt się do mnie nie przyczepił. Pan czeka, patrzy, w ogóle zero problemu. W ogóle fajna jeszcze kolejna sytuacja. Wspomniałam, że ja mam iPada, więc nie wyciągnęłam tych rzeczy. Mówię, a wyciągnęłam aparat, dałam Oskarowi do laptopa, mówię, ja nic nie mam. Wspomniałam o tym iPadzie. No i pani wzięła torbę, mówię, o, chyba tam był iPad. Pani wyciąga mi iPad, takie ulotki, słuchajcie, nie wiem skąd to wzięłam, ale ulotki z całymi nożami, więc pani się śmiała. Wzięła to i mówi tak po kontroli, pani noże są okej. Więc to jest takie śmieszne, jak zupełnie inne podejście, jak w ogóle inaczej jest. Ja nie wiem skąd to się bierze, że my mamy taką wrodzoną wredność w sobie.
Pensji. To są Szwajcarzy, minimalna pensja wynosi 10 razy tyle co nasza.
Co? Czyli dlatego są szczęśliwszymi ludźmi?
Przemyślno. No pewnie, że tak.